Git.
Do piwnicy schodzi się cicho i powoli, ze strachem, drewnianymi schodami, mocno już wyświechtanymi, lecz twardymi. A w piwnicy mieszka Cuś, robi bardzo głupie kawały. Od tych głupich kawałów mam troszeczkę złą wymowę, jak słyszycie. Raz po schodach schodziłem, czułem, że coś śmierdzi, lecz skąd ja mogłem przypuszczać, że to Cuś narobił kupę i to wielką. Poślizgnąłem się ze ach, orła wywinąłem za strach, chlasłem mordą o schody, no i z nosa miałem pędzel dość obrzmiały. Raz już byłem, mówię wam, z tym cholernym cusiem sam na sam, pogrzebacem chciałem go, a on napluł mi do oka, no i uciekł. Obudziłem się ze snu, zlany potem z ręką w nocniku, w pełnej garści trzymam coś. A to coś tak brzydko pachnie, nieprzyjemnie. Człowiekowi takie sny spać nie dają, człowiek staje zły. Lecz nie martwcie, mili się, gdy się też spotkacie z cusiem, będzie fajnie.
No, za pierwszym mi się udało.